Jeśli kiedykolwiek zdarzyło wam się powiedzieć znajomym, że tego Sylwestra będziecie grać w grę Tomb Raider, to ten odcinek jest właśnie dla was.
Jaką?
Jakbym miała opisać przeżycie, jakim jest oglądanie Muminków, to powiedziałabym, że ja mam wrażenie, jakby każdy odcinek Muminków mi się śnił.
Miałam kolekcję płyt H2O wystarczy.
O, H2O!
O Boże, H2O, je! To nas ukształtowało, H2O nas ukształtowało.
To prawda.
Też się bawiliście w syrenki?
Tak.
Tak. Jak dotknęliście wody, to się zamienialiście w syrenki i ogon wam wyrastał.
Tak.
Wspaniałe.
Życie tych syren było bardzo niepraktyczne.
To prawda.
Ale ja się zawsze zastanawiam, jak one piją.
Ze słomki, to było pokazane w tym serialu.
Aha, czyli jak im się moczy gardło, to nie.
To jest wnętrze.
A, bo to nie skóra, bo to nie skóra, okej.
Wewnętrzne gardło, zewnętrzne.
Ale wystarczy, że one trochę się nas poplują, to one już...
Imagine, nie możesz się popluć.
Ciężkie życie syreny.
To bardzo eleganckie syreny.
I właśnie tego nauczyły nas bajki z lat 2000, że niełatwo jest być syreną.
Tak, żeby być... No.
Ja oglądałam Fineasza i Ferba z moją siostrą cały czas. I ja znam na pamięć całe intro do Fineasza i Ferba.
Ja znam po prostu tyle piosenek na pamięć.
Zaczyna się lato, a z
No w ogóle
Czasem
latem wakacje.
mnóstwo piosenek, nie?
wakacje i czasu wolnego jest tyle.
Czasu wolnego jest tyle, pojawia się problem i mózgu wibracje, jak spędzić najlepiej te chwile.
Znów pojawia się problem i mózgu wibracje, jak spędzić najlepiej te chwile.
Na przykład.
Na przykład.
I ja bardzo często to śpiewałam, nie?
Kącik muzyczny. Tak. Brawo! Ja miałam największą możliwą obsesję na punkcie kucyków Pony, ale tam wiecie, gdzie były te elementy harmonii.
Friendship is magic. Tak.
Tak, o tym, o tym, o tym.
Nigdy nie zapomnę, jak wyszedł ten pierwszy odcinek i tam, nie wiem, czy pamiętacie, ale każdy z tych kucyków musiał jakoś się wykazać i jedna miała lojalność, chyba Rainbow Dash.
Tak.
Rainbow Dash.
I to zostało wytłumaczone tak, że ona przekłada przyjaciół ponad własne pragnienia i ja to zapamiętałam i potem poszłam do szkoły i nauczycielka się zapytała o definicję lojalności i ja to wyrecytowałam i ona uznała, że jestem super mądra.
Mhm.
To pochodziło z kucyków Pony.
Ale wiesz co, ja zawsze byłam sfrustrowana, ponieważ Rainbow Dash to była zawsze moja ulubiona postać z kucyków.
Czyli aspekt edukacyjny.
A ja mam, dosłownie ja jestem w stanie wam powiedzieć każdy możliwy łamaniec językowy oprócz jednego. I to jest Jola lojalna, Jola nie rola.
Nielojalna.
No właśnie. No właśnie. To jest akurat z jolajnością, tak. No, z tym to miała Rainbow Dash, to jest jedyne... Ja nie umiem wypowiedzieć tego słowa, to jest mój ulubiony kucyk. Ale w ogóle też rzecz, którą ma wspólnego Scooby-Doo i Phineas i Ferb, co myślę, że sprawiło, że są takie ikoniczne, że te odcinki wszystkie się opierają na tym jednym schemacie, nie? Ferb, co robimy dzisiaj? Chłopaki, co dzisiaj robicie? A na końcu Pepe Pan Dziobak i Nudeszczyc porywają tą maszynę i to jest za każdym razem to samo. I chociaż ludzie wiedzą, jak się ten odcinek skończy, mniej więcej, jakim schematem. Ojej, te pieski się bawią na dworze, <laughs> przepraszam bardzo.
Bawią czy biją?
Nie no, bawią się.
<laughs> Walki psów!
Powiem.
Walki psów.
Pieski za oknem się bawią, przepraszam bardzo.
Misja Kleopatra to jest klasyk i przecież tak często się odwołujemy do tego, że w życiu nie jest tak, że jest dobrze albo niedobrze.
Tak. Tak. I że cenimy ludzi i...
Tak i
I zbieramy marchew.
Tak, dokładnie.
tak, oddamy się pracom społecznym.
Od jakiegoś roku wróciłam do mojej obsesji z podstawówki gimnazjum i oczywiście mówię o Taylor Swift.
O Boże.
Wspaniale, że mówisz o Taylor Swift, bo to nie jest moje nowe odkrycie, ale jakoś ostatnimi laty wróciłam bardziej do jej piosenek.
No to ja się wyłamię z gangu Swifties, bo akurat nigdy za nią nie przepadałam.
Okej. <laughs>
Przepraszam wszystkich, wiem, że strasznie nie lubicie ludzi, którzy jej nie lubią.
To nieprawda.
Szanujemy wszystkich.
Ale. <laughs> Nie no, nie ma ale.
Boję się, że mnie samolotem rozjedzie, jak jeszcze raz coś powiem.
Czy masz jakąś...
Hiszpańskie piosenki sprawiły, że boję się Hiszpanów i Hiszpanii. I mam tu na myśli Gustavo Lima Ballada Boa albo Michel jakiś tam Aisa Ciupego. Bo ja do tego wszystkiego robiłam teledyski na Movie Star Planet. Ja wklejałam ten tekst na tekstowo bez patrzenia. Ale w wieku około lat 17 poznałam tłumaczenie i usunęłam kanał na YouTubie, mimo że nikt tego nie oglądał.
Ja powinni uczyć w podręcznikach od historii o tej scenie z Brooklyn
You are my fire,
Uważaj, może będą.
Nine-Nine.
my one desire.
Mam wielką nadzieję. Desire. To znowu kącik muzyczny się robi.
Tak.
Believe when I say I want it that way.
When I say I want it that way, ain't nothing but a heartbreak.
Tell me why. Tell me why.
I never wanna hear you say.
Nie się pomyliłaś song.
Well, I want it that way. Dobra.
Właśnie sobie wyobrażam, że podejdzie do mnie moja wnuczka, zapyta, jaka jest moja piosenka dzieciństwa, która kojarzy mi się z dobrymi latami, a ja powiem tick tock on the clock. Boże. A potem pokażę moją fotę z filtrem psa ze Snapa, przecież to będzie straszne.
Tak będzie.
Nie wiem, ludzie zawsze mówią, że osoby słuchające metalu są agresywne. Ja mam bardzo dużo znajomych, którzy też grają metal i oni są bardzo nieagresywnymi ludźmi na żywo. Powiedziałabym nawet, że oni potrafią być tak nudni i apatyczni, że
Ten metal to jest jedyna rzecz, która ich wyróżnia.
Ten metal to jedyne, co sprawia, że chyba oddychają.
Raz, dwa, trzy i... You say the price of my love is not a price that you're willing to pay. You cry in your tears that you hurt when you see me go by. Why so sad? Remember we made an arrangement when you went away. Now you're making me mad. Remember, despite our estrangement, I'm your man. You'll be back, soon you'll see. You remember you belong to me. You'll be back, time will tell. You remember that I served you well. Oceans rise, empires fall. We have seen each other through it all. And when push comes to shove, I will send a fully armed battalion to remind you of my love. Da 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 ya da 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 ya da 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 ya da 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 da.
Nie wiem jak wy, ale ja na przykład byłam wychowana tak, że swój pierwszy telefon jakikolwiek dostałam w drugiej klasie podstawówki, to była cegła, na której była tylko ta gra z tą taką kulką czerwoną. I dopiero gdzieś mając 10, może 11 lat dostałam jakiegokolwiek takiego dotykowego, nie? I na przykład to jest coś, czego dzisiaj się już nie robi. Kiedyś to były czasy, dzisiaj już nie ma czasu. <laughs> To była wasza
Tak.
Wasza gra.
gra.
Nasza gra, tak? Tak jak nasze koło.
Nasze koło. Odwołujemy się teraz do inside joke'ów, których nie zna nikt, kto nie jest w kole kreatura, ale...
Dlatego zapraszamy w przyszłym semestrze, abyście dołączyli.
Komunizm.
Będziesz skancelowaną za ten.
Nie, bo odetną fundusze. Nie.
Dosłownie wszystko jest z naszej kieszeni tutaj. What do you mean?
Tak. Wszyscy mamy to core memory, gdzie mamy po prostu Nokię, którą ładujesz raz na miesiąc, a cały dzień lecisz na taką kulką czerwoną przez cały świat i tak dalej.
Tak. Ja też miałam w swoim życiu okres, w którym miałam taką starą cegłę i na niej nie było nawet takich podstawowych gier. I moim ulubionym zajęciem, kiedy nie miałam co robić, było grzebanie w ustawieniach tego telefonu. <laughs> Jakby ulubiona rzecz na komputerze też, jak jeszcze nie mieliśmy internetu i nie miałam za bardzo co robić. I ja tak w pewnym momencie raz chyba komputer cały zepsułam, bo naklikałam tam coś nie wiadomo co.
Ale słuchajcie, wydaje mi się, że to był początek twojej kariery jako technika informatyki.
Prawdopodobnie.
Dokładnie. Wszystko było zaplanowane.
To wszystko było po coś, dokładnie.
To wszystko było zaplanowane, tak.
Tego typu innych gier to też jest Until Dawn. Czyli oglądałam nawet kiedyś jakiś taki filmik z tego, jak oni to tworzyli, że najpierw dali jakimś gamerom pada i zamknęli ich w jakimś ciemnym pokoju i sprawdzali na nich, czy jest rzeczywiście straszna, w sensie mieli jakiś tam miernik stresu czy coś takiego. I w tych momentach, kiedy rzeczywiście jak oni byli sami zamknięci w jakiejś małej przestrzeni z tą grą, to to było stresujące w różnych chwilach.
Gamerzy zamknięci w małym czasem pokoju.
Myślę, że tak, myślę, że porywania gamerów, <laughs> sprawdzać, czy twoja gra jest wystarczająco straszna, to jest super.
Ich naturalne środowisko.
W Słodkim Flircie Uniwersytecie można prowadzić romans z profesorem, z którym ma się zajęcia. Mój problem jest taki, że potem poszłam na studia i spotkałam wykładowcę, który naprawdę jest świetny i do dzisiaj wspominam go niesamowicie, ale on totalnie wygląda jak tamten wykładowca.
Więc jeśli chcecie mieć romans z wykładowcą, ale nie chcecie mieć konsekwencji prawnych tego czynu, to polecamy zagrać w Słodki Flirt w uniwersytetach.
Dokładnie.
Musimy chyba przejść teraz do serialu, którego nazwy nie powinniśmy przywoływać.
Następny.
I ma ten szykuj się.
Tak, jest wiele złych rzeczy, które można tu powiedzieć, więc powiedzmy chociaż trochę.
Zły tytuł, co?
Tak.
The Big Bang Theory.
Dobra, więc ja mogę powiedzieć, że w czasie pandemii było dużo wolnego czasu, w związku z czym oglądałam sitcomy garściami hurtowo.
Dam, dam, dam. Hurtowo.
Teoria Wielkiego Podrywu niestety też się zdarzyła. Serial ten jest straszny, ponieważ
Jejku.
To była bardzo sitcomowa reakcja.
tak, <laughs> po prostu oglądając to wcale nie czuję ci ludzie, których widzę, się lubią.
Ponieważ...
Co więcej, ja też ich nie lubię, ale jednak
Przepraszam bardzo, ale ja uwielbiam Raża. Raż to jest jedyna
Raż.
Rush jest fajna.
dobra postać. To jest jedyna
No.
ja też go nie lubię, ale najbardziej nie lubię Howarda.
dobra postać w tym serialu.
Howard.
Ale mówisz, że Raża lubię.
Dosłownie.
Aha, no ja nie lubię Hobu.
A okej, no to tutaj Raż.
A ja Raża lubię. Raż to jest jedyna postać, którą tam toleruję.
Ja się zgadzam.
Ja chciałam tylko przytoczyć cytat z ankiety. Mamy po prostu fragment. Howard
Emotka żygania.
Tak. I tyle. To świetnie to podsumowuje.
I tyle.
Jakby pranki Jima i Dwighta na siebie nawzajem.
To było świetne. Uwielbiałam najbardziej ten, jak Jim próbował prankować Dwighta, że on nigdy nie był sobą, w sensie, że on inaczej zupełnie wyglądał.
Że ten, tak, to jest... Wiesz, jaka jest mój absolutnie ulubiona rzecz, która się zadziała w internecie? Parę, jakiś tam chyba tydzień temu zostało ogłoszone, że John Krasinski wygrał Hottest Man Alive.
No i
Ja już wiedziałam, co się będzie działo. Weszłam na Twittera i tam jest pełno zdjęć tego gościa, który grał Asian Jim i po prostu wszędzie, że congratulations John Krasinski!
Tak.
I po prostu ja wiedziałam, jakby ja pamiętam, że jak zobaczyłam to, że John Krasinski wygrał, to była moja pierwsza myśl, że o Jezu, ja już widzę te wszystkie memy na Twitterze.
I widzicie, to łączy ludzi.
Ale w ogóle cały ten prank z Asian Jim, jakie to jest w ogóle zaangażowanie.
To było...
W pewnym momencie.
Tak.
Bo nie tego endgame'owego.
Mhm.
Ale w ogóle też Dylan. Dylan też jest bardzo... Dylan to jest taka powracająca postać.
Och, och, Dylan, bardzo mi się podoba piosenka, jeśli ktoś nie zna.
O Jezus.
Piosenka jak...
Baby, baby. I just... Nie będę jej śpiewać.
I tak, generalnie cała rodzinka się bardzo, bardzo cieszyła do tej piosenki, aż dowiedziała się, że jest to Hailey.
Jest bardzo explicit.
I jest bardzo zadowolona, świetna, bardzo mi się podoba ta piosenka.
Tak. Ale też bardzo lubię to, jak Phil lubi Dylana. Jakby to jest bardzo kochane.
Tak, to jest świetne. I w ogóle, o, teraz mi się też przypomniało a propos Women's Solidarity, taki bardzo fajny, też zabawny wątek tego, jak raz jechały one dwie właśnie autem i Alex wyszła, i to były jeszcze chyba bardziej takimi nastolatkami, dziećmi niż właśnie dorosłymi już dziewczynami.
Mhm.
I Alex wyszła i coś tam mówiła, hey boys, coś tam, coś tam do tych swoich nerdów, że tak powiem. I później ta Hailey była taka pod wrażeniem, że ta jej siostra też ma taki charm, tylko że na zupełnie inny typ chłopaków. I Alex później tak ją zjechała i powiedziała, że twoi chłopcy będą pracować kiedyś dla moich, czy coś takiego.
Mhm.
<laughs> No, było bardzo, bardzo zabawne.
To jest mega. Ja w ogóle uwielbiam Alex, to jest jedna z moich ulubionych postaci.
Alex jest bardzo unhinged, podoba mi się to.
Tak.
po wielu zawirowaniach oraz przede wszystkim świętej pamięci przerwie wakacyjnej, wasz, a przynajmniej nasz ukochany podcast powraca. By uczcić tą niesamowitą okazję, przygotowaliśmy dla Was wpis z bloga użytkownika Mały Fan FNAF. <clears throat> Było już późno, siedziałem przy komputerze i sobie grałam, przecinek, nagle ni stąd, ni zowąd zobaczyłam postać w rogu mojego pokoju. Miał białą bluzę nasiąkniętą krwią, czarne spodnie trampki i włosy, skórę miał bladą jak ściana, błękitne oczy, które były otoczone czernią oraz wielki wycięty wieczny uśmiech. W ręce trzymał nóż kuchenny, przecinek, powiedział, przecinek, słonko, czemu nie śpisz, przecież jest już późno. Chodź, polożę cię spać. Wtedy zaczęłam uciekać, a on znowu powiedział, a rozumiem, chcesz się pobawić i trochę, no dobrze, pobawimy się w chowanego, ja szukam. Liczę 10.9.8.7.6.5.4.3.2, 1, schowana czy nie, szukam cię. Co było dalej? No cóż, znalazł mnie w ogródku. Gdy mnie złapał, przytulił mnie mocno, trzymając za ręce i powoli ciął gardło nożem, mówiąc, idź już spać.
Natomiast był w moim życiu taki czas.
Mhm.
Chyba każdy wie, jakby jak wygląda ten czas.
Tak.
Tak, bardzo specyficzne.
No.
<laughs> Bardzo specyficzny czas, w którym miałam bardzo dużą fazę na wszelkiego typu creepypasty i te najgorsze, no głównie te najgorsze.
W sensie, że najbardziej absurdalnie jakieś...
<laughs> Najbardziej głupie, tak.
Okej, tak, rozumiem.
<laughs> Ale you know, jakby to jest ten edgy czas, 12-13 lat,
Mhm.
Tak.
to się da wybaczyć.
Mhm.
Natomiast bardzo dużo z tych rzeczy teraz, może nie rewatchowałam, ale jakby wracałam do tego.
Mhm.
Mhm.
Myślę sobie, Boże, jakie to jest badziewie. A z drugiej strony mam do tego taką dziwną nostalgię.
Tak.
To
<laughs>
No.
zrozumiałe, tak.
Ja mówię o tych wszystkich, nie wiem, czy chcę ich z nazwy to wymieniać?
To może jakoś mniej więcej charakterystyczne, nie wiem, elementy.
Mhm.
Wszystkie elementy, origin story jakiegoś edgy bad boya, który zaczyna zabijać ludzi.
Typowe jakieś takie.
<laughs>
Okej, ale jakieś takie, coś się przewija przez tego typu rzeczy jeszcze innego? Nie wiem, że jakieś typowe miejsca, gdzie to się dzieje. Jakiś las, no,
Las, las.
Mhm.
zwykle las.
Na pewno las nocą, na pewno nóż kuchenny.
No, nóż kuchenny!
100% nóż kuchenny, zawsze jest nóż kuchenny i bardzo często jest motyw uśmiechu sztucznego.
No.
I to nie tylko o Jeffie mówię, nie żeby coś.
A, okej. Kolega Jeff.
Kolega Jeff.
No, kolega Jeff, tak.
Ja dalej nie wiem, o kogo chodzi.
No, wiecie co, chyba musimy wyjaśnić tutaj.
Pewne sprawy, no, ale to postprodukcyjnie czy produkcyjnie?
Tak? Dobrze. Jest to trochę związane, ale kim jest Jeff the Killer?
No to powiedz.
You don't know.
No, bo ja chyba wiem, ale po prostu myślałam, że to jakiś wasz kolega.
Dobrze, to powiedz.
Boże.
Powiedz, co ci się wydaje. Ale nie sprawdzaj.
Nie sprawdzaj, nie sprawdzaj.
No to na pewno z jakiś <laughs> creepypasty, to myślę, że jakiś wysoki chłop, który jest albo klaunem, albo jakimś slendermanem, albo jakimś...
Dawaj z głowy.
Nie wiem, że stoi chłop w lesie z nożem i się na ciebie patrzy i potem na ciebie idzie.
Nie, wiesz co, on prowadzi taki serwis, że jak ktoś nie może zasnąć, to on mu pomaga.
Tak czy nie? To jest bardzo miłe z jego strony w sumie.
On pomaga ludziom spać i on się...
Tak, pomaga ludziom spać. To jest taki bardzo miły człowiek.
Ale tak na zawsze już, tak?
Tak, jest to szczytna idea, jakby nie patrzeć, więc jest bardzo wesoły.
I jest zawsze bardzo wesoły, zawsze ma uśmiech.
No, także
Uśmiechny.
<laughs> uśmiechnięty chłopak, pomocny, zawsze mówi dzień dobry na klatce.
Uśmiechny chłopak. No o co chodzi? No, jak to właśnie jest, jak wy to widzicie?
To prawda, no bo...
Ja ci powiem, z czego to się bierze.
Jak to wygląda?
Ogólnie sprawa ma się następująco. W Polsce telewizja istnieje od czasów powojennych de facto, a po wojnie wiecie, co było? Komunizm. No ale to sprawa trzeciorzędna, ważne, że on jest stary i bogaty, a także nie ma dzieci, ale ma trochę rodziny.
No tak.
I rodzina się zbiera, żeby, prawda, wujku, patrz, jak cię kochamy, zapisz nam w testamencie dom. W świętach nie chodzi o pieniądze.
O co chodzi?
O miłość.
Ach, o Tomasza Karolaka.
I Tomasza Karolaka.
O, to masz Karolaka.
Herbatka i będzie leciał znachor potop, znachor potop.
Ding dong. Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Tomasz Karolak. Dziękujemy za podróż z Kreaturowym Ekspresem Polarnym. Nie zapomnijcie swoich bagaży i o zachowaniu ostrożności. Dziękujemy. Ding dong.
Tomasz Karolak. O, król.
Król.
Polski.
Polski Hugh Grant.
Tomasz Karolak, który gra tam Melchiora. Nie wiem, z czego utrzymuje się ten człowiek przez cały rok kalendarzowy, <laughs> ponieważ obowiązkowo występuje w stroju Mikołaja z galerii. Tym się właśnie para we wszystkich częściach zawodowo jest Mikołajem, którego można wynająć w agencji Mikołajów. Okazuje się, że ma syna. W pewnym momencie musi zbudować sobie więź z synem, który nie do końca w sumie kojarzy, że jest jego synem. Należałoby się może zastanowić, co on robi przez cały rok kalendarzowy, czy zasypia po nowym roku i budzi się dopiero z pierwszymi dźwiękami All I Want for Christmas w galerii.
Z pierwszym śniegiem.
Ja nawet nie wiem, jak wygląda rodzina królewska z Hiszpanii, ale to nieważne. Ale oni wszyscy wiedzą, jak wygląda Prince Richard z Aldowii i który jest playboyem totalnym.
Przynajmniej według tabloidów.
Przynajmniej według tabloidów. Możliwe, że Prince Richard abdykuje, zanim jeszcze obejmie tron.
Tak, tak.
I ponieważ jego ojciec umarł rok temu, no i teraz wszyscy są...
Conveniently for the story ma tragiczną historię rodzinną, jeszcze ma młodszą siostrę, która jest na wózku, co jest też bardzo przykre.
Tak. <laughs> Tragiczną historię. Główna bohaterka udaje, żeby
Wkraść się na ten zamek, można powiedzieć.
wkraść się na zamek, żeby być przy tej rodzinie królewskiej i zdobywać informacje z pierwszej ręki.
Mówiłyście, że to film świąteczny, zapowiadacie jakiś thriller szpiegowski.
To tak brzmi, tak, ale spokojnie,
Który dzieje się w święta.
Czuję się oszukana.
zaraz.
Co to za szpiegowski thriller?
Spokojnie, spokojnie, zaraz dojdziemy do motywów świątecznych, bo będzie wioska elfów czy coś takiego, albo tam będzie taka wioska ludzi, ale to będzie wyglądać jak na śnieżki, będą zjeżdżać z sankami razem.
Do motywów świątecznych. Bo oni się będą bić na śnieżki, to na pewno. O, bo koronacja ma być w święta i ma być wielki świąteczny bal.
Święta, dokładnie, dokładnie.
Nasza główna bohaterka widzi interakcję Lady Sofii i Richarda i ma takie, o nie, on jest z nią, ja już nie mogę z nim być. Ona go śledzi na koniu i oni trafiają do domku łowieckiego jego ojca.
Ach, tak.
I on jej tłumaczy tam jego skryte uczucia. I ona znajduje wtedy papiery adopcyjne księcia. Tutaj nie ma żadnego notariusza. Tutaj nie ma żadnego prawa. Tutaj jest jakiś mały parlament, w którym można wziąć ślub i można się koronować.
W ogóle to taka... No.
Oczywiście ona mówi na początku filmu, że oh, he's so not my type. Ale jednak później się w nim zakochuje, kiedy on zgoli brodę.
Tak, tak.
Sesja jest trudna dla wszystkich, nawet dla Szmerów Kreatur, tak?
Nie, nie, totalnie, totalnie nagrywamy w styczniu.
Zatem szczęśliwego nowego roku! <laughs> Przynajmniej chińskiego. Chiński Nowy Rok się zaczął dosłownie kilka dni temu. Myślę, że
My po prostu korzystamy z tego kalendarza, a nie jakiegoś lamberskiego.
tak, dokładnie. My jesteśmy otwarci na inne kultury, tak?
Tak. Miłość w nowym roku 2024 będzie gwałtowna, namiętna i życiodajna.
Nie była.
To jest fakt, że ukochana piosenkarka mojego starego, czyli Dua Lipa, zrobiła wywiad z Olgą Tokarczuk. I ja totalnie nic nie wiem o
Dua Lipie, Duje Lipie, czy jak ją tam odmienić.
Duje.
Nie, myślę, że Dua Lipie.
Myślę, że o Dua Lipie, tak.
Ale ja wiem tylko, że nagrała piosenkę do Barbie i nie ma zasad w swoim domu, bo mi stary to puszcza cały czas.
Uwaga, ile książek w tym roku już wydał Remigiusz Mróz? Proszę powiedzieć.
Uwaga, 13 marca i wydał już dwie.
Czyli minęły 2,5 miesiąca.
Myślę, że trzeba założyć profil na Facebooku, czy Remigiusz Mróz wydał dzisiaj nową książkę.
Że i jest prawdopodobieństwo 1 na... I tutaj policzcie, ilu humanistów potrzeba, ale...
Tak.
Ja czekam, aż się dowiemy, że on się w ogóle nie nazywa Remigiusz Mróz, ta persona była wymyślona od samego początku, to jest w ogóle jakiś random aktor.
Ale piękny cel taki na koniec.
Właśnie aż sama się zdziwiłam, ja nie wiedziałam, że we mnie są takie pokłady optymizmu.
Tak, i w ogóle, żeby bardzo, bardzo tutaj optymistyczna stopa. Ja chciałam też powiedzieć, że no, tak, no, na optymistycznej stopie stanęliśmy i jeszcze tak...
Stopa? Stopa! Ja myślę, że stópki to jest...
To jest bardzo coś, ale nie...
Stópki, tego jeszcze nie było w naszym podcaście.
Nie, ja myślę, że połączenie książek ze sprzedażą stópek to może być bardzo, bardzo dobra strategia marketingowa, bardzo współczesna, nie?
Oj, oj. Zdecydowanie. Jeszcze jak?
Najpierw stópki, potem self-pub.
Właśnie. A propos tego, co mówiłaś jeszcze tak bardzo pozytywnie na koniec, to też mam takie wrażenie optymistyczne, że nasze pokolenie może